Siema, z tej strony ja, MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, jest to kolejny odcinek ze sprawdzania minecraftowych TikToków. Tak, na starcie, jak możecie zauważyć, MWK się obciął na łyso. Dawno nie byłem łysy, więc zostawcie łapkę w górę, brakuje mi moich włosów. Ale no jest ciepło, więc postanowiłem, że obcięcie się tak na łyso to coś spoko. Możecie dać znać w komentarzach, co myślicie o mojej nowej fryzurze. Generalnie sorry, że nie było 2 dni filmów, ale już wracamy do regularności, więc to w dzisiejszym filmie będziemy sobie oglądać TikToki i sprawdzać je w Minecrafcie. Dobra, pierwszy TikTok, który oglądamy w dzisiejszym filmie. Jak możecie zauważyć, jest tam było coś napisane o glitchu. Zobaczymy, co to za glitch, co tutaj ziomeczek robi, okej. On zrobił chyba... To jest ewidentnie jakaś klatka, tak. Klatka ze szkła. I jest tutaj slab ze stone'a. Okej, dał tutaj piglina. Chciał chyba dać więcej piglinów niż jednego, z tego co mi się wydaje. Okej, tak, dał tam więcej piglinów. I co on teraz tutaj zrobi? Daje tutaj jakiegoś... Aha, okej, tutaj buduje zegar. Najzwyklejszy zegar minecraftowy, żeby wiecie, żeby było tutaj zasilane, rozwala redstone, okej, dobra. Co on teraz tutaj zrobi, bo ja jestem mega ciekawy. Okej, rzuca im tutaj, aha, bo on rzuca im golda i jak możecie zauważyć, no one, no tak, no bo pigliny wymieniają się za golda i rzucają różne itemy. Ale po co mu tutaj zegar i po co mu tutaj, kurde, piston? O co tutaj chodzi? Ej, co ty gadasz? I że co? Co? Jak to jest możliwe? Ej! Coś mi się wydaje, że to może nie zadziałać, ale mogę się mylić, więc sprawdźmy sobie to. Więc jak możecie zauważyć, jesteśmy w moim Minecrafcie, ale musimy sobie przejść do Netheru, bo TikTok był nagrywany w Netherze, więc my sobie też właśnie tego TikToka nagramy w Netherze. O, weźmiemy sobie jajko spawnujące piglina, no i co? I potrzebujemy do tego TikToka głównie takich bloczków jak szkło, potrzebujemy tutaj slaba, okej, potrzebujemy również lepkiego pistona, repeaterów wraz z redstone'em, oczywiście, no coś do zasilania tego się też przyda. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze bloku złota, tylko gdzie my znajdziemy blok złota? O, to jest pytanie. O, dobra, mam blok złota, więc co, budujemy sobie tutaj taką oto klateczkę w ten sposób, proszę bardzo, o, tutaj cyk, tutaj dajemy sobie właśnie półpłytkę, więc teraz ani nikt nie może tam wejść, ani nikt nie może stamtąd wyjść. Respimy sobie tutaj pigliny, z tego co mi się tam rzuciło w oko, to tych piglinów było więcej niż jeden. O nie, kurde, zrobiłem tak samo jak ziom na TikToku. O, właśnie, w ten sposób musimy sobie tutaj... O nie, no odejdźcie! Winocha, ja chcę tam w środku w klateczce mieć dużo piglinów. No dobra, zobaczymy w takim razie, czy to zadziała na dwóch piglinach, które udało mi się właśnie tutaj do tej klatki zespałnić, więc ty odejdź. Więc co, dajemy sobie tutaj repeater w tą stronę, tutaj drugi repeater w tą stronę. Oczywiście musimy je tutaj opóźnić, proszę bardzo. Aktywujemy to, proszę bardzo, i mamy tutaj pierwszy zegar, nie? No i ten zegar musi być połączony z tym pistonem, który będzie właśnie ruszał naszym blokiem złota. I co?
I teraz się okaże, czy ten blok złota, ej, ja coś chyba zepsułem. Dobra, już wiem, co źle zrobiłem, bo generalnie chodzi o to, że musimy im rzucić złoto pierw do rączek. W sensie tak było na TikToku, typek im rzucił pierw tutaj złoto do rączek i dopiero później, czekajcie, bo on, o widzicie, tak o tutaj, czyli rzucamy im tutaj złoto i teraz właśnie odpalamy tego pistona i to powinno zadziałać. Jak możecie zauważyć, to ewidentnie nie działa tak, jak powinno zadziałać. Chociaż nie, ty! Pa jak szybko! Ej, czy to tak... Ej, bo to tak nie działało szybko. Ej, rzeczywiście to jest błąd. Pa to, jak one szybko wypluwają itemy. O lol! Co jest? Co tu się odwala? Ja tylko wyrzucam złoto, a one automatycznie od razu wyrzucają nam też itemy. Wow, naprawdę mega zarąbisty TikTok. Możecie dać znać, czy o nim wiedzieliście, a my przejdźmy sobie do drugiego. Dobra, drugi TikTok, co my tutaj mamy? Co tutaj ziomeczek zrobi? O, z tego co widziałem po ikonce, to chyba będzie chciał zniszczyć bedrock, tak mi się wydaje, ale zaraz to się okaże. Dobra, więc on tutaj robi ewidentnie jakiś mechanizm, który, aha, automatycznie zasila nam pistona, który idzie w górę i w dół. Daje tutaj bedrock, okej. I co on tutaj teraz zrobi? Daje śnieg. Okej, co? Ej, co jest? Widzieliście? Typek zniknął bedrock, tylko że to było na wersji javowej. Jestem ciekawy, czy zadziała na bedrockowej. Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować lepkiego pistona, będziemy potrzebować repeatera, redstone'u, jakiegoś budulca, oczywiście naszego bedrocka, który niby zniknie. Zobaczymy, czy zniknie. I w zasadzie to tyle, więc teraz musimy zbudować sobie ten śmieszny mechanizm, który był właśnie na tym TikToczku. Zbudujmy sobie to tutaj, bo czemu by nie. Więc dajemy sobie tutaj pistona skierowanego w górę, dajemy sobie tutaj, nie, tutaj nie, tutaj dajemy sobie to w taki sposób, musimy sobie wziąć jeszcze redstone'ową pochodnię, o tym zapomniałem. Więc tak, koło pistona dajemy sobie redstone'ową pochodnię, tutaj dajemy sobie redstone'ik w taki oto sposób, tutaj zabudowujemy to w taki oto sposób. Żeby ten mechanizm nam zadziałał, musimy dać sobie teraz repeater skierowany właśnie w tą stronę i jak możecie zauważyć, piston cały czas się porusza, więc teraz wystarczy dać sobie tutaj bedrock i dawać sobie tutaj śnieg i zaraz się okaże, czy ten bedrock zniknie. Jak możecie zauważyć, ten bedrock nie znika, ale to może przez to, że jesteśmy na wersji bedrockowej, dlatego teraz będziecie mieć perspektywę, czy to zadziałało na Javie. Możecie zauważyć, jesteśmy teraz na wersji Javowej i spróbujemy sobie zbudować to samo, co budowaliśmy właśnie przed chwilą na wersji bedrockowej, czyli ten mechanizm, który niby rozwala bedrock. Jestem ciekawy, czy to zadziała, no jak możecie zauważyć, mechanizm nie jest jakiś trudny, okej, i zaczął tutaj nam elegancko działać, więc... Ej, o co chodzi?
Czemu on przestał działać? Ej, to jest naprawdę mega podejrzane. No ale dobra, póki to działa, musimy sobie spróbować. No nie, ej, z tymi blokami coś jest nie tak. Albo ja już sam nie wiem, o co tutaj chodzi. Ja nie rozumiem. Ale spróbujmy sobie, o. Zobaczmy, czy jak zacznie działać, czy ten cały śnieg się... Okej, on się niszczy. Czyli nie da się za pomocą śniegu rozwalić bedrocka, więc przejdźmy sobie do następnego TikToka. Dobra, kolejny TikTok. Co my tutaj mamy? Ziomeczek tutaj zasadził marcheweczki i tutaj dał... Aha, on tam dał półpłytkę i dał tutaj trapdora. Teraz to wszystko obudowuje tutaj też półpłytkami, jak możecie zauważyć. Okej. Ale co to będzie? Ej, to będzie chyba pułapka, słuchajcie, na te... Na króliki, bo on przecież on tam, jak to się mówi, brakuje mi słowa! Boże, zasadził te marchewki. Więc wydaje mi się, że to będzie pułapka chyba na królika. Tak, to było oczywiste. Ale czy zadziała? Uwaga i... Wow! Fajnie. Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować motyki, proszę państwa. Będziemy potrzebować również marchewki, proszę państwa. I będziemy potrzebować, moi drodzy, półpłytki oraz wiaderka, proszę ja was, z wodą i w sumie to jeszcze samego spawnera królika, czyli królik, o, proszę bardzo. Gdy mamy te wszystkie itemy, pozostało nam tylko zbudować właśnie tą pułapkę na naszego królika, którą zbudujemy sobie tutaj. Nie jest ona w ogóle skomplikowana, bo potrzebujemy sobie zrobić to po prostu w taki oto sposób. Tutaj dajemy slaba, tutaj marcheweczkę, proszę bardzo, sadzimy. Tutaj robimy sobie takie coś naokoło, proszę bardzo, o, cyk. Dajemy, robimy tutaj jeszcze daszek, taki, wow, a coś się zlagowało. Dajemy tutaj daszek, a i zapomniałbym o najważniejszym, czyli o półpłytce, właśnie, i o trapdorze, bo bez trapdoru to nie miałoby szansy zadziałać, więc dajemy sobie jeszcze tutaj trapdoor, proszę bardzo, tutaj cyk, tutaj cyk, okej. Ty pato! Zniknęła półpłytka, znaczy ta. O lol, jaki błąd żem znalazł w odcinku, czy wy to widzicie? Ale srogo, dobra, więc teraz musimy sobie zrespić królika, tylko jeszcze musimy sobie wziąć kostkę mączną. Właśnie, żeby te marcheweczki tutaj, o, właśnie w ten sposób zrobić. I dobra, królik, dawaj, idź po marchewy, a ty lama wydupiaj stąd. Królik, dawaj, idź po marchewki, przecież ty lubisz marchewki. O, o, działa, proszę bardzo. Zadziałała pułapka, przejdźmy do następnego TikToka. Wow, co ten królik robi? Co ten królik robi? Ej, on to jakoś ewidentnie zbagował, czy wy to widzicie? On może w ogóle tędy przechodzić, co jest? Czyli to nie zadziała jako pułapka, bo to powinno być tutaj zamknięte w ten sposób. Dobra, Nether Prank. Co my tutaj mamy? Ziomeczek w kowadle zmienia nazwę złota na TNT i wyrzuca to piglinowi. I co tu się...
Ej, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, że to tak zadziała. Serio, to jest fotomontaż i to jest niemożliwe, że zadziała, serio. Mówię wam to już teraz. Nie no, ale przecież TikTok zawsze mówi prawdę, dlatego no to na pewno zadziała. To na 100% zadziała. Dobra, mamy tutaj masę piglinów. Musimy sobie wziąć po prostu kowadło i musimy sobie wziąć po prostu złoto i nazwać złoto TNT. Nie chcę mi się wierzyć, że to zadziała, no ale dobra. Nazywamy te złoto TNT z małych, tak jak to zrobił ziomeczek. I rzucamy tutaj piglinowi. No i jak możecie zauważyć, to było oczywiste, że to nie zadziała, ale pokażę wam trik, który mógł zastosować ten ziomeczek, czyli mógł po prostu wziąć TNT, nie? Mógł dać gdzieś tutaj półpłyteczkę na przykład, wiecie, o co chodzi, o, tutaj tak o mógł zrobić, patrzcie. I mógł wziąć złoto, nazwać TNT i rzucić na półpłytkę. I znaczy, o tu mógł rzucić, ej no, o, tak mógł rzucić i patrzcie, i o, i tutaj teraz będzie, patrzcie, i że niby wow! TNT, nazwałem złoto TNT i to wybuchło, widziałeś? Widziałeś, mordo? To zadziałało. No ale dobra, przejdźmy do następnego TikToka. Kolejny, wow, jak mi telefon prawie wypadł. Dobra, kolejny TikTok, co jak możecie zauważyć, ziomeczek tutaj dał po prostu skrzynkę w wagoniku i ukrył ją w bookshelfach. Wow, i ona się tak idealnie w ogóle schowała, patrzcie to. Ej, ale kozackie, musimy sobie to koniecznie sprawdzić. Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować na pewno torów i będziemy potrzebować wagonika właśnie z skrzyneczką. I tutaj mamy nasze zarąbiste miejsce, w którym właśnie zawsze takie rzeczy testujemy, dlatego tutaj powiększymy trochę właśnie, chociaż nie, nie będę tego budował tutaj, zbudujemy sobie to w całkowicie innym miejscu, bo potrzebujemy trochę więcej jednak miejsca, więc co, dajemy sobie tutaj w taki oto sposób wagonik. Musimy sobie wziąć jeszcze bookshelfy, bo ziomeczek to robił w bookshelfach. Dobra, jak możecie zauważyć, mam tutaj już właśnie bookshelfy. Musimy to obudować właśnie w taki oto sposób. Z tych, o, tak oto po prostu obudujemy. I teraz potrzebujemy po prostu pistona, który przesunie właśnie tego bookshelfa, chowając właśnie ten wagonik. Jestem ciekawy, czy to tak zadziała jak na TikToku, bo moim zdaniem może być ciężko, no ale uwaga, robimy sobie teraz wielki test, więc uwaga, pyk! I tak jak myślałem, tak nie zadziałało, bo MWK zrypałeś, bo to nie miało być na torach, no właśnie, ha ha ha, przechwyciłem cię, znaczy przechwyciłem cię? Nie, to tak chyba nie, nie to słowo. Przechytrzyłem cię, chciałem powiedzieć, dobra, nieważne, daję tutaj wagonik, rozwalam, no, daję ten wagonik, rozwalam te tory pod nim, to się da, ej, nie da się rozwalić torów pod wagonikiem? Co jest? Jak to jest możliwe? Czekajcie.
No ej, bez kitu się... A dobra, da się, okej, udało mi się. Teraz tutaj dajemy dirta, tutaj też dajemy dirta i odpalamy piston i jak możecie zauważyć, no ten wagonik jest bardzo widoczny, na TikToku nie był w ogóle widoczny. No niby działa, w sensie możemy sobie dać tu TNT i te TNT weźmiemy, ale tak się zastanawiam, jak można by było go ukryć, może jakimś trapdorem, bo myślę, że trapdor by go... No! Pato, człowieku! Teraz tego wagonika nie widać, bo jest ukryty trapdorem. Więc możecie generalnie te biblioteczki wszystkie ukryć tutaj trapdorami. Robicie sobie tak i jak możecie zauważyć, macie ukrytą skrzynkę. Więc przejdźmy sobie do ostatniego TikToka dzisiejszego odcinka. Dobra, i ostatni TikTok. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj złych villagerów i dobrych villagerów. I źli villagerowie zabijają dobrych villagerów, ale małych villagerów nie zabijają i musimy sobie to sprawdzić, bo taki jest TikTok. Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować trochę budulca, będziemy potrzebować villagerów, proszę bardzo. Musimy sobie wziąć jeszcze jajko spawnujące grabieżce i co, i teraz sobie idziemy gdzieś tutaj, o, właśnie tu, wysoko, musimy być wysoko, pamiętajcie, bo TikTok był nagrany wysoko, więc my to też musimy nagrać wysoko, więc co, robimy sobie tutaj tak, jak było na TikToku, respimy sobie tych wariatów, dajemy sobie tutaj kolejny bloczek, o, sorry mordo, nie chciałem. Respimy sobie jeszcze raz go i dajemy sobie tutaj villagerów. I oni będą zestrzeliwani, jak możecie zauważyć, dopóki nie będzie mały. Musimy sobie zrespić małego villagera. Co tu się stało? Jak to się stało w ogóle? Ej, halo. Ja chcę małego villagera. Czemu to jest niemożliwe do zrobienia? Chcę małego villagera, halo! Czemu się nie chce zrespić mały villager? A ja wiem, jak zrespić małego... Nie. To się tak nie respiło, że... A nie, nie respi się. Ej, czemu się nie respi mały villager? Halo, bo ja chciałem sprawdzić, czy mały villager może być zaatakowany. Bo na TikToku pokazywało, że nie. I też bym chciał zobaczyć. O! Mamy małego villagera, który zginął. Ej, bardzo niefajnie. A tak blisko byliśmy, serio. Dobra, to musimy w takim razie, no powolutku, powolutku. O! Dobra. I cyk. Patrzcie, mały villager nie jest widoczny dla grabieżców, więc dobre z was chłopaki, skoro dzieci nie zabijacie. Bardzo dobre. Zbiję wam piątkę. Jedna piątka, druga piątka, trzecia piątka. No, a ty tu zostań. Jak dotrwałeś do tej minuty, możesz zostawić łapkę w górę, bo każdy 1000 łapek w górę to jeden TikTok w następnym odcinku. Oznaczaj mnie na moim TikToku MWczka, bo jak mnie tam będziesz oznaczał, to będzie więcej takich filmów, bo w sumie to wy wybieracie, jakie filmy w odcinkach się pokazują, bo wy oznaczacie mnie na filmikach, wiesz, o co chodzi, więc oznaczaj mnie na TikToku, subskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy są codziennie. Ja byłem MWK, widzimy się już jutro, no, więc trzymajcie się, na razie i elo, pa!